Na tę informację czekaliśmy od dawna. Galimatias związany ze skomplikowanym regulaminem ciągnął się w nieskończoność. Teraz już wiemy. Seniorzy piłkarskiej Tęczy wracają do okręgówki. W czwartej lidze zajęli 11. miejsce. Praktycznie do ostatniej chwili nie było jednak wiadomo, czy zostaną, czy czeka ich spadek. Oficjalnie wiemy już jednak, że Tęczę niestety czeka ta druga opcja.
Dlaczego Tęcza spada?
No przede wszystkim spadamy dlatego, że od tego sezonu jest reorganizacja, będzie mniej trzecich lig. No i stąd tyle zespołów aż spada. No, kolejna sprawa jest taka, że niestety nie udało się żadnej drużynie w trzeciej lidze z województwa lubuskiego utrzymać na tym poziomie rozgrywkowym, więc też jakby spychają kolejne zespoły z niższych lig do kolejnych, więc no dlatego tak się wydarzyło.
Spadku nie byłoby jednak bez gry, niekiedy heroicznej, często jednak nieskutecznej.
No smutek jest na pewno, bo myślę, że nasz styl gry, gdzieś nasze ambicje no, są dużo wyżej niż Liga Okręgowa, dlatego też marzyliśmy o tym, żeby zostać w tej lidze i no, tak naprawdę nic nie zapowiadało, że spadniemy. Mieliśmy określone cele, gdzieś ciężko pracowaliśmy na to, ale czegoś zabrakło.
My jednak szukamy plusów, bo Tęcza zawsze dawała z siebie wszystko i mamy doskonałą okazję, aby im podziękować, bo właśnie rzeczonych plusów nie brakowało.
Na pewno to, że dla niektórych zawodników był to tak naprawdę najwyższy poziom, w jakim grali do tej pory, więc też mogli się czegoś nauczyć. Też są dobre lekcje dla nich. Dla mnie jako trenera no również, tak, wiem nad czym jeszcze powinienem pracować, nad czym powinniśmy pracować. Także no, na pewno z tego jakieś wnioski wyciągamy wszyscy, począwszy od piłkarzy czy od klubu, od zarządu po piłkarzy i trenerów, więc wszystko jeszcze przed nami, no po prostu musimy wyciągnąć wnioski, zapomnieć o tym, co było.
Kibice z pewnością nie zapomną jednak o ogromnym zaangażowaniu i sercu do gry, jaką wykazywała tęczowa ekipa. Krośnieńska drużyna mecze w lidze okręgowej rozpocznie 13 sierpnia. Ich pierwszym rywalem będzie Piast Iłowa. Chłopaki, jako redakcja Krośnieńskiej Telewizji, dziękujemy za kolejny sezon pełnych obszernych relacji i wspaniałych rozmów. Zawsze jesteśmy z Wami. A na koniec mała ciekawostka. Euro 2016 co prawda już dobiegło końca, ale my jako ogromni fani piłki nożnej poprosiliśmy o podsumowanie, bo na turnieju działo się naprawdę dużo.
Ja uważam, że turniej był ciekawy, bardzo interesujący. Wiele spotkań obejrzałem.
Także w zasadzie nigdzie się, powiedzmy, nie zawiodłem. Natomiast no, cieszy to, że Polska zagrała tak dobrze i zaszła tak wysoko. Jest pewien oczywiście niedosyt.
Panowie, niedosyt z pewnością nie pozostanie Wam po waszej grze w nadchodzącym sezonie. Czekamy na inaugurację rozgrywek.